Rozdział 14. Z deszczu pod rynnę, czyli pan samochodzik dołącza do nas. Czy Zosi uda się uciec? Józef Paczenko. Wykład o historii Armenii. Znowu do Iranu. Siadłem na kamieniu i zacząłem się opalać. Zosia i Jacek, którzy postanowili trochę się rozejrzeć, wrócili po 15 minutach. Ktoś ma kłopoty, powiedział Jacek. Chyba z Kurdami. Poderwałem z ziemi karabin i pobiegłem za nimi. Skradaliśmy się po cichu między kamieniami i blokami lodu. Wreszcie wychyliliśmy się zza skały. W niedużym kotle lodowcowym płonęło wesołe ognisko. Przy ogniu grzało się kilku opryszków. Opodal na kamieniu siedział związany jak baleron człowiek ubrany w kurtkę z polaru. Jego sylwetka wydała mi się niepokojąco znajoma. Popatrzyłem przez lornetkę. Szlachetna twarz, okulary w oprawie imitującej róg. Zakląłem cieniutko. Co się stało? Zapytał Jacek. Zgadnij, kto to. Nie mam pojęcia. Jest za daleko. Poza tym spuścił głowę. Wasz wujek, pogromca złoczyńców, pan samochodzik, powiedziałem. Ale co on tu robi? Zdziwił się Jacek. No właśnie, co on tu robi? Zdjąłem kałasznikowa z pleców. W tym momencie za nami szczęknął odbezpieczany karabin. Obejrzałem się. Adman Sachar z zabandażowanym ramieniem i pistoletem maszynowym Uzi w dłoni. Był zły. 35 tysięcy dolarów, powiedział. W tym momencie w dolinie pod nami wybuchła gwałtowna strzelanina. Siedzący przy ognisku zginęli co do jednego. Ludzie Admana obszukali ciała i zabrali broń. Rozcięli też więzy krępujące pana Tomasza i triumfalnie przyprowadzili go do nas na górę. Dziękuję za uwolnienie, wysapał po rosyjsku pan samochodzik na widok Admana. Widocznie odgadł w nim dowódcę. Nie dziękuj, nie jesteś wolny, osadził go po polsku Adman, a potem odwrócił się i poszedł w stronę przełęczy. Szef odwrócił się w naszą stronę. Na widok Jacka znieruchomiał z otwartymi ustami. Jacek uśmiechnął się przepraszająco. Wybacz, wujku, tak jakoś wyszło. Jeden z żołnierzy przyniósł plecak pana samochodzika. Zarzuciłem go na ramię. Co to ma znaczyć? Zapytał mnie surowo pan Tomasz, zezując na siostrzeńca. Widzi pan, szefie, natknąłem się na tę dwójkę, jak za pomocą ogromnego ogniska dawali znać całej okolicy, że tu są. A Zosia? Zostawiliśmy ją na przełęczy. Może zdołała się ukryć. Szef westchnął ciężko i zamilkł. Dopiero wieczorem, gdy porywacze ulokowali nas w niewielkiej grocie na stoku małego Araratu, odezwał się. Nie złapali jej. Jakie ma szanse przeżycia? Spore, powiedziałem. Ma zrolowany gruby pled wypełniony puszkami z jedzeniem. Jeśli przejdzie przez przełęcz i zejdzie po drugiej stronie góry, będzie uratowana. Podobno są tu wilki. Do tej pory nie zauważyłem ani jednego. Zresztą w lesie są najedzone i nie powinny atakować ludzi. To dość tchórzliwe zwierzęta. I co dalej zrobi? Nie wiem, może powiadomi tureckie władze?
Co wam do głów strzeliło? Wsiadł teraz na Jacka. Co was podkusiło, żeby tu się pchać? Mieliście zwiedzać Francję. Kultura, cywilizacja, winnice, ciepło, spokojnie, bezpiecznie i wspaniałe zabytki. Ale nie, wy wybieracie dziką górę pokrytą zwałami kamieni, po której uganiają się uzbrojeni fanatycy. Chcieliście gór, to trzeba było zostać w Polsce i pochodzić po Bieszczadach. Też góry, też dzikie, tylko przeżyć łatwiej. I z telefonu można skorzystać. Chcieliśmy przygody, jęknął Jacek. Przygody. Twoja siostra zamarza na śmierć, a ty o przygodach. Świetna rozrywka. Biwak w jaskini w towarzystwie komunistycznej partyzantki. Już z dwojga złego wolałbym wylądować u ludożerców. Przynajmniej wiadomo byłoby, co jest grane. Już dwa, nie, trzy razy im uciekliśmy, powiedział Jacek. Przypomina mi się anegdotka z życia Marka Twaina, powiedział pan Samochodzik. Gdy go poproszono o zabranie głosu w dyskusji na temat rzucenia palenia, powiedział: rzucić palenie to nic trudnego, robiłem to setki razy. O ucieczce można powiedzieć, że jest udana tylko wtedy, jeśli nas nie złapią. Wysunęli poprzednio jakieś żądania? Aha, powiedziałem, obecnie okup wynosi po 35 tysięcy dolarów na głowę, ale myślę, że nie ma się co martwić na zapas. Wkrótce obmyślę kolejny plan. Lepiej niech pan opowie, szefie, co pana tu sprowadza. Przyznam, że byłem zaskoczony. Ja też, zezował na Jacka. Wyobraź sobie, że znalazłem tego staruszka, który nas częstował w autobusie. Czy nazywa się może Paczenko? Skąd wiesz? Tak sobie pomyślałem. Znaleźliśmy w niewielkiej grocie, niedaleko stąd, wydrapane nazwiska i inicjały. Był wśród nich także herb Trzywdar. Brwi pana Samochodzika uniosły się do góry. Herb Trzywdar? Poletyłłowie. Alojzy. Tak, Alojzy. Wyłowiłem z zapazuchy zegarek i położyłem go na dłoni szefa. To też znaleźliście? Niezupełnie. Kupiłem od dowódcy porywaczy. Pan Tomasz obracał zegarek w dłoniach. Patek, złoty kieszonkowy patek z początków ubiegłego wieku. Gdyby był na chodzie, stałby się chlubą każdego muzeum. Ciekawe, ile wsi na to poszło. Kto chce mieć zegarki, ten sprzedaje folwarki, zacytowałem. Kiwnął głową. TP. Tytus Poletyłło? Tak sądzimy. Jacku, pokaż monetę. 1840. Dziesięciogroszówka z Mennicy Warszawskiej. Jest w niezłym stanie, jeśli pominąć wżery. Zgubiona świeżo po wybiciu. W tym momencie wepchnięto do jaskini Zosię. Była nieco poobijana i bardzo zmarznięta. Wybaczcie, powiedziała, nie udało mi się zwiać. Miałem cichą nadzieję, że tylko Jacek był na tyle głupi, żeby się tu pchać, powiedział znużonym głosem pan Tomasz. Ale widzę, że dzieci w waszym wieku należy zamykać do klatek i wypuszczać dopiero wtedy, kiedy dorosną. Urwał niespodziewanie i zamarł ze wzrokiem wbitym w błyszczącą na jej piersi muszlę. Zosia odczepiła ją i podała mu. Ładna, wujku? Zapytała z przymilnym uśmiechem. Obrócił ją w palcach. Z grubsza wiemy, co to jest, ale nie poradziłem sobie z datowaniem, wyznałem ze skruchą.
XII wiek, powiedział. Prawdopodobnie pierwsza połowa. Dobre srebro i próba. Co najmniej 50 gramów. Musiała należeć do kogoś znacznego. Widzicie ten gmerk? Przechodziła pewnie z pokolenia na pokolenie jeszcze przez kilkaset lat. To znak któregoś z ormiańskich rodów szlacheckich. Zamyślił się. Milczeliśmy i my. Wreszcie odezwał się znowu. Szukałem cię, Pawle, na wszystkich ścieżkach wychodzących z Doliny Świętego Jakuba. Przyszedłem z drugiej strony, przez przełęcz. Tam jest znacznie lepsze podejście, a miejscami nawet szlak turystyczny malowany farbą na skałach. Chyba przed 20, może 30 laty, bo znaki od dawna wymagają odmalowania. Wybaczy pan, szefie, nie było warunków do prowadzenia badań. Zaledwie się tylko rozgościłem, spotkałem pańskich, kiwnął głową. Musimy zakończyć naszą ekspedycję, powiedział zmęczonym głosem. Pakowanie się w to dalej chwilowo nie ma sensu. Ale jesteśmy tak blisko, zaprotestował Jacek. Nie widziałeś, wujku, naszego znaleziska. Na przełęczy natrafiliśmy na kotwicę arki. Masz na myśli dwa duże okrągłe kamienie z dziurami w środku, wykute z granitu? Zaciekawił się pan Tomasz. Dwa? Nie zdziwiłbym się, gdyby cała przełęcz była nimi usiana, mruknął szef. To nie kotwice, ale nagrobki z czasów przed przyjęciem chrześcijaństwa. Nagrobki, zmartwiła się Zosia. Tak więc ekspedycję uznaję za nieudaną z przyczyn obiektywnych i zakończoną. Zgadzam się, potwierdziłem. A co powiedział ten Paczenko? Zaciekawiła się Zosia. Och, wiele ciekawych rzeczy. W 1939 roku był na Kresach Wschodnich. Pojechał kontraktować zboże pod Lwowem. Wkroczyli Rosjanie i wzięli go do niewoli. Postawili przed sądem, a właściwie przed trójką orzekającą. Dostał administracyjnie 10 lat łagru, ale nie za kołem podbiegunowym, a w Kazachstanie. Przewieźli go do łagru etapowego nad Morzem Kaspijskim. Siedziało tam wielu Ukraińców. Zawiązali spisek i gdy wieziono ich na drugą stronę, zbuntowali się i opanowali statek. Zawrócili na południe, chcieli dotrzeć do Persji. Ruscy ostrzelali ich, dobili do brzegu w Azerbejdżanie i przedzierali się niewielką grupką w stronę granicy z Turcją. Przeżyło ich tylko dwóch, on i Ormianin nazwiskiem Guś. Guś? Zdziwiłem się. Hrabiego Alojzego na Ararat prowadził Ormianin Guś. We wsi szukałem człowieka o takim nazwisku, ale go nie odnalazłem. Mówili, że słyszeli o tej rodzinie, a wymarła przed wielu laty. Więc potwierdza się nasza hipoteza. Istniał klan przewodników znający drogę do Arki i noszący nie ormiańskie, a rosyjskie nazwisko Guś. I co było dalej? Zaciekawił się Jacek. Doszli do Doliny Świętego Jakuba i zwiedzili zasypany klasztor. To wyjaśnia sprawę stłuczonej lampy naftowej, mruknąłem. Byliście wewnątrz klasztoru? Zdziwił się pan Tomasz. Byliśmy. Czterej Turcy byli tak mili, że odkopali wejście, tyle tylko, że zaraz potem ktoś ich zastrzelił. A co do lampy, to Adman prosił o określenie jej wieku i wycenę.
Aha, potem ci dwaj wyruszyli w góry i Paczenko tradycyjnie miał związane oczy. Wspinali się 3 dni, trzykrotnie nocowali w jaskiniach. Czwartego dnia znaleźli się na miejscu. Arka wystawała z lodowca w niewielkiej dolince. Guś pozwolił mu ją obejrzeć, ale z zewnątrz, a potem sprowadził w dół po łagodniejszej stronie góry i pożegnał. Sam zawrócił na Ararat. Czegoś tu nie rozumiem, powiedział Jacek. Skoro Guś był Ormianinem, to skąd wziął się tu, na Araracie? Mam na myśli tego pierwszego Gusia. Wioska Achora była wsią ormiańską, wyjaśnił pan Tomasz. Taki kawał od Armenii? Tam po drugiej stronie granicy jest chyba Azerbejdżan. Wzniosłem oczy do sufitu, a pan Tomasz westchnął ciężko. Oto efekty nieuctwa, powiedział z przyganą. Pojechaliście sobie od tak, zupełnie w ciemno i nie zainteresowaliście się historią regionu. To karygodne. Jacek spuścił głowę. Zacznijmy od początku. Czy wiecie, czym jest Armenia? To niewielkie państewko powstałe po rozpadzie Związku Radzieckiego. Poprzednio państwowość miało chyba w latach 1918-1920, zanim podbili je komuniści. A wcześniej? Pewnie jakaś mongolska dzicz, zaryzykowała Zosia. Mongolska dzicz, pana Tomasza aż zatkało. Pierwsze wzmianki o plemieniu Armeńczyków pochodzą z pierwszego tysiąclecia przed naszą erą, powiedziałem. Ze związku plemion wywodzących się z podobnych grup językowych powstało, znane w starożytności, państwo Urartu. Ormianie liczą swoją państwowość mniej więcej od tego okresu. W latach 884-880 przed naszą erą, pan Tomasz kontynuował, władca Urartu, Aram, podporządkował sobie okoliczne państwa i ogłosił się królem królów, czyli cesarzem. Przez następne stulecie prowadzono ciężką wojnę podjazdową z Asyrią i ostatecznie dano jej niezłego łupnia. Asyrii? Zdumiała się Zosia. Właśnie, zresztą na Kaukazie żyje nadal kilka tysięcy Asyryjczyków. To potomkowie ludu, który walczył z wszystkimi okolicznymi państwami. Narodu, który wzniósł Niniwę, miasto krwi i żelaza. Cywilizacje wyżej rozwinięte często podbijali barbarzyńcy z gór, zauważył melancholijnie Jacek. W tym momencie uznałem, że trzeba interweniować. Szefie, przypominam, że nie wolno bić dzieci szkolnych. Pan samochodzik popatrzył na mnie i nieco uspokojony podjął wykład. Urartejczycy wykopali między innymi kanały o długości 50 kilometrów. Ich ślady można nadal oglądać w Turcji. Podczas pierwszej w tym regionie świata fali wędrówek ludów w wiekach VII i VI przed naszą erą okrzepły podwaliny pod właściwe państwo ormiańskie. Badacze uważają, że rolę dominującą mogły tu odegrać ludy tracko-frygijskie. Nie wyklucza się też udziału Hurytów, dodałem skromnie. Z tego tygla wytopił się naród ormiański, oświadczył dumnie pan samochodzik. Ormianie podbili tereny aż po jezioro Van na południu, machnął ręką. Ararat stał pośrodku północnych prowincji ich imperium. W 440 roku przed naszą erą mieli już własne opracowania historyczne, dodałem.
Tigranes II Wielki dokonał podbojów okolicznych ziem i jego państwo sięgało od rzeki Kury na północy po Palestynę na południu. Ormianie skutecznie przeciwstawiali się Rzymianom. Podbili sporą część państwa Partów, z którym nie radzili sobie Rzymianie. Zabrali im 70 dolin. Później Rzymianie odrobinę im dokopali, powiedziałem ze smutkiem. Ale tylko odrobinę, pośpiesznie uspokoił młodzież pan Tomasz. Chrześcijaństwo pojawiło się tu w pierwszym wieku naszej ery. W 217 roku zostało ogłoszone religią dominującą. To przecież wcześniej niż w Rzymie, Zosia była zaskoczona. Pierwsze rozbiory Ormianie przeżyli w III wieku. W 450 roku wybuchło powstanie antyperskie, które doprowadziło po 34 latach do odbudowy niepodległego państwa, choć już w znacznie okrojonych granicach. Walczyli także z Bizancjum i kalifami, uzupełniłem. Obecna Armenia zajmuje niecałe 10% dawnego terytorium. Młodzież Armenii uczyła się w szkołach Aten i Rzymu, później Konstantynopola, ciągnął pan Samochodzik. Pisać w swoim własnym języku, własnym alfabetem zaczęli już w pierwszym wieku. Dlatego zastanówcie się, zanim powiecie mongolska dzicz. Czyli Ormianie ze wsi Achora byli autochtonami, zagadnęła Zosia. Tak, na tych terenach Ormianie żyli aż do 1915 roku, kiedy to nastąpiły straszliwe pogromy i rzezie Ormian. Wymordowano ich wówczas 1,5 miliona, czyli około 25% narodu. Ocaleli tylko górale w Nagornym Karabachu, ale ten autonomiczny okręg dzieli od Armenii 30 kilometrów, a tereny te zasiedlają obecnie Azerowie. To rodzi konflikt, bo Ormianie są chrześcijanami, a Azerowie muzułmanami. Ale tak czy inaczej musimy zakończyć naszą wyprawę. Czy rezygnacja z dalszych badań tak blisko celu jest zdradą nauki? Zapytał Jacek. Wystarczy kilka dni. Masz zapasy? Ostudziłem go. Nie mamy sprzętu obozowego, śpiworów, ani sprzętu wspinaczkowego, dodał pan Samochodzik. Wszystko to mamy, zaprotestował Jacek. Ukryte w bazie wujka Pawła w piwnicy karczmy w Dolinie Świętego Jakuba. A masz pomysł, jak tam wrócić? Zagadnąłem. Zresztą tam pewnie roi się od wojska. Lepiej wymyśl coś innego, a na razie idziemy spać. Trzeba się wyspać, bo nie wiadomo, co przyniesie nam jutro. A kolacja? Zapytała siostrzenica szefa. Sądzę, że gdybyśmy mieli ją dostać, to byśmy ją dostali. Poszliśmy spać głodni. Wiał wiatr, ale było całkiem ciepło. Ścieżka mijała po lewej stronie stożek małego Araratu. Ludzie Admana szli gęsiego. Nie spieszyli się, może nie chcieli męczyć dwurannych. Dokąd idziemy? Zagadnął pan Tomasz mijającego nas Admana. Do Iranu, wyjaśnił ochoczo dowódca. Zadekujemy was w niedużej wiosce i mam nadzieję, że nawiążemy kontakt z waszymi rodzinami, żeby wpłaciły okup. Nie będziemy zdzierać. Wystarczy nam 80 000 dolarów za waszą czwórkę. Czyżbyście wierzyli w potęgę pieniądza? Zdziwił się pan Samochodzik. Sądziłem raczej, że jako rewolucjoniści jesteście ideowcami.
Dopóki światem rządzą Amerykanie, broń najłatwiej kupić za dolary, powiedział Adman. Dobrą broń, rosyjską. Zachodnia jest zawodna w naszym klimacie. Zresztą ponieśliśmy ostatnio duże straty w sprzęcie. Musimy mieć fundusze na zakup wyposażenia. Trzeba też dać trochę dolarów chłopom, którzy nas wspierają. To pomaga utrzymać zaplecze w postaci ludności miejscowej. Gdy wygramy, będziemy mieli wolny Kurdystan. Siądziemy sobie przed domami, będziemy pili herbatę albo kawę i śpiewali. Zaprosimy was wówczas w gościnę. Zobaczycie na własne oczy najdoskonalszy ustrój na świecie. Przyspieszył i niebawem znikł na czele kolumny. To przypomina opowieść profesora Wiercińskiego o tym, jak złapali go partyzanci ze świetlistego szlaku, mruknął pan Tomasz. Co to jest świetlisty szlak? Zaciekawiła się Zosia. Z grubsza biorąc, coś takiego jak ci tutaj, ogarnął gestem niewielką karawanę. Też chcą zbudować najdoskonalszy ustrój na ziemi, rabując turystów i mordując przedstawicieli władz. Tyle tylko, że oni grasują w Peru. Wywodzą swe korzenie z czasów powstania Tupaka Amaru II. W rzeczywistości zaczęli działać w latach 50. Cieszą się sporą sympatią ludności. Ot tacy amerykańscy Janosikowie. Rabują bogatych amerykańskich gringos i rozdają część łupów ubogim ziomkom. I co stało się z profesorem Wiercińskim? Pobrali od niego dobrowolną składkę na rozwój swojego ruchu w wysokości $200, a potem uraczyli dwugodzinnym wykładem na temat maoizmu jako najdoskonalszego z ustrojów. Nas też to chyba nie minie, tylko składka jest nieco wyśrubowana, mruknąłem ponuro. Granica z Iranem nie wyglądała specjalnie imponująco. W szary granit wbito niewielki betonowy słupek. Przeszliśmy obok niego. Adman odwrócił się w stronę niegościnnej dla niego tureckiej ziemi, po czym wykonał kilka międzynarodowych obraźliwych gestów. Znajdujemy się teraz na terytorium Islamskiej Republiki Iranu, powiedział poważnie. Ten region zamieszkują Kurdowie, jednak obowiązuje nas prawo irańskie. Wyjął z torby, którą miał przewieszoną przez ramię, biały zwój. Kobiety muszą mieć zakrytą twarz, podał go Zosi. Zrobiła się czerwona. Nie chcę. Nie chciałbym używać przymusu, powiedział, ale w końcu mnie sprowokujecie. Przestraszona zasłoniła twarz i zapięła czarczaf. Wyglądała w nim uroczo. Uśmiechnął się. Tak znacznie lepiej. Wy trzej będziecie musieli zapuścić brody. Pan Tomasz westchnął ciężko. Ustępuję wobec przemocy, powiedział. Spokojnie, na razie żadnej przemocy. Po prostu uszanowanie odmienności kulturowej żyjących tu ludzi. A co z naszą odmiennością? Zaciekawił się Jacek. Jesteście u nas w gościach, więc nie wypada wam łamać w brutalny sposób naszych zwyczajów, oświadczył wyniośle, po czym odszedł. Uduszę się pod tym, pisnęła Zosia. Może dałoby się go przekonać? Myślę, że problem jest bardziej złożony, odezwał się pan Tomasz. Bardziej chodzi mu o to, żebyś nie rzucała się w oczy miejscowym młodzieńcom. Mogłoby dojść do jakiegoś fermentu.